Witam panie.
Pani prezes, my na pani ręce chciałybyśmy złożyć problem i sprawę, od której myślę, że należałoby zacząć zmianę w ochronie zdrowia, a mianowicie o niwelację różnic, jakie są między nakładami na ochronę zdrowia w różnych regionach naszego kraju.
Witam, tak.
A co za tym idzie, jeżeli chodzi o płace pielęgniarek, pracy, o płace i warunki pracy. My, jak tutaj napisałam, na, dla nas to już brakuje liter alfabetu, my już nie jesteśmy Polską B pod tym względem. W nas się wzbudza poczucie winy, na przykład jeżeli chodzi o podwyżki. Roztacza się wizję, że szpitale padną. Dlaczego się odnosi, odwołuje do naszego sumienia, do naszego poczucia odpowiedzialności, a nie innych grup zawodowych również? Dlatego to jest ten taki podstawowy problem. Chciałabym, tutaj go opisały, opisałyśmy i bardzo proszę ym, o, o, o jaką odpowiedź.
Dobrze. Byłyście panie w Warszawie na protestach?
Byłyśmy oczywiście.
Ja rozmawiałam właśnie, bo były panie, wasze przedstawicielki i rozmawialiśmy o, no i też o tych kwestiach, no przede wszystkim wynagrodzenia, ale mnie poruszyła jedna rzecz i myślę, że to jest, o tym trzeba bardzo głośno mówić, mówić, o czym panie mi tam też, yy, na co mi zwróciły uwagę, że trzeba rozmawiać o degradacji zawodu, że wy jesteście jak,
Tak,
Stare, a młodych nie ma.
jak, jak przyciągnąć młode dziewczyny, żeby chciały przyjść do pracy.
tak, tak. Pani prezes, a czasami bywa rozbieżność nawet o dwa, dwa i pół tysiąca w podstawie naszego wynagrodzenia. No więc takie miasta jak Łomża, gdzie jest bardzo, są niskie zarobki, jeszcze bardziej się pogrążają i tutaj naprawdę nikt do nas nie przyjdzie. A szpital jest jednym, jednym z największych, jedynym zakładem, który zatrudnia dziś tyle osób.
Myśmy mówiły do pana ministra, że my chcemy pracować z pacjentem, a nie z papierami, gdzie musimy
Ile was jest zatrudnionych?
To jest inna sprawa.
postawić sto pieczątek na dziesięciu tysiącach papierów w ciągu miesiąca. To jest chore. Pacjent zostaje.
Ile was jest zatrudnionych pań tutaj?
Ile zatrudnionych? W szpitalu troszkę ponad czterysta.
czterysta. No ale to jest ogromne. To czyli przypuszczam, że szpital to jest jeden z większych pracodawców tutaj, tak?
Tak, jest największym pracodawcą, tak.
Tak, największy, największy.
Także bardzo prosimy.
Dobrze, dobrze.
Pani premier, ja tutaj jestem przedstawicielem tego środowiska, popieram w pełni.
Już, już podejdę do pani, już, już.
Przewodnicząca jest naszą koleżanką pielęgniarką też, oddziałowo na oddziale dziecięcym.
Ja tutaj tak, pracuję, mam tę przyjemność być na mieście, rozumiem te środowisko od, od podstaw, także
Naprawdę coraz ciężej nam się pracuje, coraz trudniej, za coraz mniejsze pieniądze.
No, bardzo marginalnie jesteśmy.
Także
Bo ja się umówiłam z paniami, które były u nas w Sejmie, że będziemy się spotykać na roboczo. Pani poseł Elżbieta Rafalska ma być takim koordynatorem, żeby przygotować w tej chwili pro, program, żeby się przyjrzeć, co możemy zrobić. Dostałam materiały też, które zostały przez środowiska pani zlecone ekspertyzy. No i musimy w tej chwili przyjąć drogę, którą pójdziemy w najbliższym czasie, bo ja dzisiaj, panie, macie konkretne oczekiwania finansowe, które zgłosiłyście. No, pan minister obiecywał jakieś rozwiązania, ale czy one wejdą w życie, tak jak mówię, obiecać można wszystko, trzeba, musi być, jak jest papier, to jest konkret, prawda?
Mhm.
Ale też jest kwestia y, nie tylko wzrostu wynagrodzeń, co jest w tej chwili najważniejszym problemem, ale w perspektywie mówienia i myślenia właśnie o tym, co wy podnosicie, że niedługo będzie zapaść i braknie pielęgniarek przy łóżkach pacjentów w Polsce.
Tak, ale y, pani powiem,
Ale jeżeli na, e, nie, już w tej chwili nie zostaną podjęte jakiekolwiek decyzje w sprawach pielęgniarek, będzie to zawód umierający.
Tak.
Średnia wieku pielęgniarki jest to pięćdziesiąt lat.
Mhm.
Nie ma w ogóle młodych ludzi, którzy przychodzą do zawodu.
Oni wyjeżdżają, oni się kształcą, ale wyjeżdżają.
Kształcą się, ale wyjeżdżają.
my jesteśmy wykształconą grupą zawodową, mimo wszystko mamy specjalizacje, licencjaty, magistra- magisterki.
Więc właśnie
Nie mamy żadnych profitów za to, ale pracujemy za naprawdę najniższą krajową. Pewnie nam jeszcze za chwilę będą dopłacać do najniższej, bo to jest ciężkie.
Bardzo liczymy na jakieś zmiany, bo jest
Noce, święta.
będziemy działać.
ciężko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Prosimy o nas, pani.
Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego.